Siemano, z tej strony Patryk Pan Balonik, a ze mną jest Filip Hordyński. <clears throat> I w dzisiejszym odcinku otwieramy kolejny multipack z kart Lego Ninjago z serii Wyspa. W poprzednim odcinku e, były otwieranie saszetek z Seedbound, a teraz otwieramy z oczywiście multipack z serii e, Wyspa. Oczywiście mm, e, obejrzyjcie też moje poprzednie odcinki. Zaczynamy już z otwieraniem naszego pięknego multipaka. Tutaj Hordyński ten przycina nożyczkami. Dobra, mamy nasze saszetki.
Okej.
Tu mamy dwie karty limitowane. dwadzieścia pięć kart. Ja oczywiście otwieram trzy, Hordyński dwa, więc... Mm, okay.
Dobra, na razie.
Jest z Zane'em, Lloydem, Colem i tym, Kajem. Okej. Uuu! Co to było?
Okej, na razie zostawimy. Robimy tasowanie szybkie. I oj, spadło. To te będą dla ciebie, dla mnie to ja sobie otworzę.
Okej. Okay. O, okej. Najpierw Hordyński niech otworzy sobie swoją. Bo, bo ma już troszkę kart w kolekcji, no to wiadomo.
O Boże.
Ja mam najwięcej kart Lego Ninjago, bo ja dużo ich zbierałem. Dobra, rzadka karta jest na początek. Przewija. Okej. Więc tak.
No, drużyna stworów Shintaro. Podły, podły młody Lloyd. O Boże. Matczyna miłość. Kryształ mroku i...
I zły szkieletowy czarownik.
Okej.
Okej.
Teraz otwieramy paczuchę pana Balonika.
Czyli moją, no. Uuu. O. I, I tak nic nie widziałem. Uuu, puzzle, tu jest puzzle.
Pucel. Zasady gry.
Uuu, dobra.
A, to jest pucel. Okej.
Dzielny Kol z Shintaro. Opiekun Huku. E, epicka bitwa Kol. E, puzzle.
Dobra, to nieważne i...
I dżunglowy Lloyd. Okej, nawet w porządku.
Okej. Dobra, to otworzymy jeszcze raz twoją.
Okej. Oby był mega stwór. Mam kamienne golemy i... <clears throat> no i takie tak, kamiennego golema. No. Dobra, tak.
Okej.
E, Polerik. Heilmar, powtórka. <clears throat> Co się skrywa w kapeluszu? E, kartonowy kumpel i zły wojownik Nindroid. Okej. <clears throat> Okay. Teraz e, hordyńskiego saszetka.
Uff. Brr, momento.
O kurde. E, dzielny Zane z Shintaro. <clears throat> Podła dżunglowa drużyna. <clears throat> E, Audienca u króla. Czytanie. I mega stwór Nimbus. Mm, twój drugi mega stwór widzę.
Nice. Ile ty masz ich?
Ja mega stworów mam tylko dwa.
A to tyle co ja, masz pięć razy więcej kart niż ja.
Ale masz, ja w ogóle masz kozac lepszy ten. Lepszego mega stwora. Dobra, tu jest ten, tu jest rzadka. E, rozgniewany Bolobo.
Czekaj, o tak będzie git.
E, podły e, Ronin. Uzbrojony. Elektromagjeja i Megastwór Zippy. O, Megastwór Zippy, ja cię sunę.
Poczekaj, przytrzymaj go tu.
Ej, w ogóle... No. Ty...
Trzeba w magiczną szufladę zaglądnąć.
Właśnie w poprzednim, w chyba trzech odcinkach też trafiliśmy Megastwora Zipiego, ale Hordyńskiego, więc... Spoko. No widzicie. Dwa mega stwory Zippy. W ogóle... E, ale kozacko. Zippy jest mega śmieszny w ogóle. Ma taką mordeczkę. A, no, jakoś w porządku. Ale też mamy tego Nimbusa, bo e, Nimbus trochę... Nimbus e, dziwnie wygląda. Ma taką straszną twarz. Ale Zippy, ale Zippy jest fajniejszy troszkę. Mm, uu, hej. Nawet w porządku. <laughs>
Ja nie wejdzie, znalazłem tylko jedno. Ale już mamy Gimbusa, Nimbusa.
Nimbus. Koszul, koszulka z Pokemonów, ja. Hmm.
Dobra, damy.
O kurczaki. Do koszulki Nimbusa dajemy. Dobra.
Nie wiem, gdzie mam resztę koszulek. Były moment.
Kartonowy koleś.
Dobra.
Zbrojony. Mm.
Jak to jest przyklejone? A, tak.
O!
Mamy.
E, naszego Jay z Shintaro edukacji limitka. Edycja limitowana.
I jest drużynka.
E, drużyna Coli Zane z Shintaro. To którą kartę legendarną? Ten. Która?
Ups. Mm. Nie wiem, no daj trochę w lewo. Ale dalej. <laughs> No to tak się prezentują i, i nie wiem, wybierz sobie, którą chcesz.
Eee, no to tego Jaya z Shintaro.
Okej.
Ale kozacki, w ogóle moja druga limitka w tej serii. W ogóle ja mam dużo limitek z kart Lego Ninjago. Dobra. Jeśli wam się odcineczek spodobał, zostawcie łapeczkę w górę. Jeśli nie, to łapki w dół dajcie. Ale lepiej, żebyście w ogóle nie dawali łapek w dół. Okej?
Nie.
Więc subskrybujcie mnie z dzwoneczkiem i, i widzimy się w kolejnym odcinku. Kucia!